Small ones are between 5-6 years old.
Ryby, które na nich siedzą i objadają te żółwie.
I don't really dare to escape. Fall out in and out of space. So I stay. Hey.
Mieliśmy jechać na taką fajną lagunę tutaj w okolicy, ale okazało się, że trochę zabrakło nam czasu, więc zmiana planów i zamiast robienia żółwiów jutro, dzisiaj jedziemy do Akumalu. Nie planujemy brać przewodnika, tylko weźmiemy wejściówkę na plażę i spróbujemy znaleźć jakieś żółwie sami.
Jakbyśmy tam poszli z przewodnikiem, to wtedy przewodnik oprowadza nas po większym obszarze tego parku w wodzie tam, a bez przewodnika jest dostęp tylko blisko plaży, więc myślimy, że wystarczy nam tam blisko plaży, bo z tego co słyszeliśmy, to właśnie rano i po południu, czyli tak jak teraz idziemy, żółwie tam powinny być.
Tu jest nasz hotel, a tu stoją kolektywo. Gracias. Uuu, pusty. Nie siadajcie z tyłu, bo z tyłu jest najmniej miejsca. Muszą się tam zmieścić 4 osoby. A tak w rzędzie mieszczą się 3, jeszcze jest miejsce takie puste na korytarz zrobione, więc spokojnie można tam trzymać części ciała.
There's a world inside my head. I get lost in here from time to time. No one has a spare key, the only one is inside of me. Go.
Przyjechaliśmy, plan jest taki, żeby nie kupować wycieczki z przewodnikiem, tylko po prostu bilety na plażę. Wziąć kamizelkę, bo chyba jest obowiązkowa.
Chyba nie.
To trzeba będzie sprawdzić. I spróbujemy znaleźć jakieś żółwie w morzu sami. Jak przyjeżdżacie do Akumalu, to idziecie prosto przez tą bramę i nie zagadujecie z żadnym przewodnikiem, tylko szybko do wejścia na plażę. Jakby co, to mieszkacie w willi albo tylko idziecie na plażę. Żadnych wycieczek z żółwiami.
I to jest wejście na plażę. Płyniemy? Hola.
Hola. Access to the beach?
Też? Tu kupujecie? Bilety kosztowały 120 od osoby peso i tak wyglądają.
I dostaje się bransoletki.
I wchodzimy wyjściem, bo zdążyliśmy na ostatnią chwilę o 17.
Here you are talking with the people from the community. My name is Alejandro. I'm part of the local people, you know. So if you want to do some snorkeling activity, the price with the local guides is at 350 pesos. I don't know if you like to swim with the turtles or not. It's the best time because, like you can see, there is no people. The small ones are between 5, 6 years old. The bigger ones are between 25, 30 years old. This is the environmental authority who protect the environment. They have people down there and also with the kayak. If you try to pass the line of buoys without a guide or without life jacket, somebody, the Bay Patrol in a kayak, goes to you and take you back to the shore. If you want to go farther and don't be disturbed, you have to follow the rules for observation and swim with the sea turtle, which the main one is authorized guide. It's obligatory.
Okay. Żółwie morskie są niczym podwodne dinozaury. Zamieszkują oceany od ponad 110 milionów lat. Mieliśmy niesamowite szczęście pływać razem z nimi. W wodach zatoki Akumal rosną łąki trawy morskiej, na których pasą się żółwie zielone, jedyni roślinożercy ze wszystkich gatunków. Osiągają średnio rozmiary 78-112 cm i wagę 68-190 kg. Żółwiom morskim jeden oddech wystarcza na kilka godzin pod wodą. Jednak kiedy znajdują się w stresującej sytuacji, jak na przykład ucieczka przed drapieżnikiem, muszą oddychać częściej. Populacje żółwi morskich zagrożone są wyginięciem. Niestety w Akumal pod nazwą rezerwatu kryje się gigantyczna atrakcja turystyczna i biznes. Ilość autokarów wypełnionych turystami jest zatrważająca, a przecież poza okresem światowej zarazy ludzi jest jeszcze więcej. Na tablicach informacyjnych można znaleźć na przykład zakaz ujeżdżania żółwi.
No pięknie mam odciśniętą maseczkę. Udało nam się zobaczyć 3 żółwie. Gosia wziął 4, bo ja zgapiłam jednego. Pływaliśmy 40 minut, więc w sumie, no jak wolicie, czy z przewodnikiem, czy bez, jak się czujecie z pływaniem. No i ile czasu macie, bo jak macie cały dzień, to na pewno zobaczycie tych żółwi jeszcze więcej, tylko trzeba płynąć Tam przy bojkach, a nie metrze od plaży, bo tutaj za bardzo ich nie ma. Dopiero na tej granicy się pojawiają. O, i te żółwie jeszcze są ryby, które na nich siedzą i objadają te żółwie. Plaża w Akumalu tak samo ładna jak na całej Rivierze Maya. A żeby nie było, Akumal jest w połowie drogi między Tulum a Plają. Mogliśmy przyjechać wcześniej, ale nie ogarnęliśmy się. Jak już mieliśmy mieszkanie, to wygodnie było siedzieć na tyłku. Więcej już nie robimy tak, że wynajmujemy mieszkanie na pół roku. <laughs> No, ale przydał nam się też ten odpoczynek pół roku i ogarnięcie spraw i tak dalej. Nie było źle.
Hejka, właśnie skończyliśmy pływać, wychodzimy z plaży, więc idealny czas, żeby podsumować, gdzie pływaliśmy. Wejście znajduje się w tej części. Tu wchodzimy. Poszliśmy od razu sobie tutaj wzdłuż plaży. Tu jest zadokowanych dużo pojedynczych łódek. Obok nich można gdzieś zacząć wpływać. No, tu po zielonym oczywiście. Na czerwone nie można wpływać i tutaj też się nie powinno wpływać. Więc gdzieś tutaj kręcąc się, ta część jest najciekawsza. Bardzo blisko plaży jest o tyle nieciekawie, że jest bardzo dużo mułu, więc nic nie widać, a jest też dużo piasku, więc żółwie tam też nie przychodzą. I bardzo ważna rzecz, żółwi trzeba szukać tam, gdzie są wodorosty, no bo one je jedzą. Więc tam będą.
To jest trawa morska!